Witamy w studio portalkomunalny.pl. Dzisiaj naszym gościem jest pan Robert Wawrzonek, prezes Remondis Electrorecycling. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chcielibyśmy zorientować się, jak funkcjonuje branża ZSE, czyli zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny oraz rynek zużytych baterii. Jak funkcjonuje ta branża w tej chwili w obliczu tych problemów logistycznych, które nam towarzyszą na co dzień?
Znaczy, myślę, że takich głównych punktów mi udało się znaleźć cztery. No, pierwszy to oczywiście koszty. Wzrost tych kosztów spowodowany jest kilkoma czynnikami. Przede wszystkim to jest kwestia zmiany organizacji pracy. To są chyba te największe koszty, które nas czekają, które też chyba dosyć trudno jest tak precyzyjnie policzyć i oszacować. Natomiast na pewno spadek wydajności będzie widoczny i od tego nie uciekniemy. To też wiąże się, wiadomo, z wyższymi kosztami. Koszty, które musieliśmy ponieść jako pracodawcy, to także koszty związane z zabezpieczeniem miejsca pracy, kupnem dodatkowych maseczek, kupnem płynów dezynfekujących, kupnem rękawiczek, dodatkowymi inwestycjami w zakresie bezpieczeństwa samych pomieszczeń, w których pracują pracownicy. Tych zestawień, tych kosztów jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Oczywiście one są, powiedzmy, były dosyć dotkliwe na początku, bo były to wbrew pozorom dość spore sumy, z uwagi też na kwestię niedostępności niektórych materiałów i drastycznego wzrostu cen, chociażby maseczek higienicznych. No dzisiaj sobie jakoś z tym poradziliśmy w naszych spółkach i jest to zapewnione, pracownicy pracują w sposób bezpieczny. Natomiast ta organizacja pracy, o której powiedziałem na początku, ona jest dość istotna, dlatego że kwestia tego, że chociażby pracownicy są podzieleni na kilka grup, pracują rotacyjnie. To, że pracownicy jednak w dużo większej części, dużo większej liczbie są też na zwolnieniach zdrowotnych, czy to prewencyjnie, bo są to osoby na przykład znajdujące się w tej dużej grupie ryzyka, no czy po prostu z uwagi na sam sezon jednak grypowy, który mieliśmy i większą ilość infekcji. To
Jeszcze prosiłbym krótko o scharakteryzowanie obecnej sytuacji, jeżeli chodzi o ceny surowców, bo to dla Państwa też jest istotne, a także ciągle wracający temat, czyli konieczność wypełniania pewnych limitów związanych z recyklingiem.
No tak, to jest kolejne ryzyko, które widzimy. To, o czym Pan powiedział, czyli surowce. To jest to, z czego zakłady przetwarzania sprzętu żyją. To jest nasze główne źródło przychodów. No, sytuacja bardzo, bardzo trudna, dlatego że dynamika zmian cen jest tak duża, że my dzisiaj dosyć trudno jest nam dzisiaj wycenić wartość odpadów, którą kupujemy, z uwagi na to, że frakcje, które sprzedamy, de facto dzisiaj trudno powiedzieć po jakiej cenie. My musimy coś zakładać, musimy zakładać pewne ceny, musimy patrzeć na to, co się działo w przeszłości. Natomiast dzisiaj ta dynamika zmian jest tak duża, że ryzyko przeszacowania, ryzyko w jedną bądź w drugą stronę, także niedoszacowania wartości sprzętu jest niezwykle, niezwykle duże. Jeśli chodzi o złom stalowy, to mamy sytuację taką, gdzie ceny przez ruchy pewnej grupy przedsiębiorców gwałtownie spadły. Natomiast dzisiaj one powoli zaczynają wracać już do normy, wręcz mówi się o tym, że za chwilę będą ceny rosły, a mamy tak naprawdę zmienność w zakresie 2, może 3 tygodni. I to nie są zmiany o 5%. Tak? Natomiast to, o czym Pan powiedział w zakresie wypełniania obowiązków dla organizacji odzysku, myślę, że to jest niezwykle ważny temat. Myślę, że powinniśmy o tym rozmawiać i podejmować decyzje my, a w zasadzie tak naprawdę rządzący, bo to do nich należą te decyzje, czy podejmować jakieś akcje i ewentualnie jakie. Moim zdaniem muszą być podejmowane bardzo rozważnie, dlatego że pojawiają się pewne pomysły, na przykład zwolnienia z opłat produktowych, czy jakichś dużych zmian takich systemowych. No, moim zdaniem nie byłby to dobry ruch dla rynku, który w zasadzie zaczynał wychodzić już na prostą. Dlatego, że rynek zagospodarowania zużytego sprzętu w Polsce no, przez wiele, wiele lat borykał się z licznymi problemami, już ilość konferencji poświęconych szarej strefie, problematyce związanej z niedofinansowaniem tego rynku, no to są dziesiątki konferencji na pewno. Natomiast w zeszłym roku, myślę, że w tym powoli zaczynaliśmy wychodzić na prostą jako rynek zużytego sprzętu. I szkoda byłoby po prostu jedną decyzją czy jednym ruchem zaprzepaścić tą całą pracę, którą się udało wykonać, żeby ten rynek po prostu wracał do pewnej sytuacji, kiedy zakłady przetwarzania faktycznie ich praca jest potrzebna, kiedy faktycznie wymagania dla wprowadzających sukcesywnie, stopniowo i w rozsądnym tempie rosną i w zasadzie budowaliśmy pewien rynek. Gdyby nie koronawirus, myślę, że bylibyśmy naprawdę w bardzo dobrej sytuacji jako branża. I myślę tutaj nie tylko o zakładach przetwarzania, ale myślę też o organizacjach odzysku wprowadzających, bo to dzisiaj tak naprawdę my jedziemy na tym samym wózku.
Działania, które powinniśmy podjąć, żeby ochronić tak naprawdę i wprowadzających, i organizacje odzysku, i zakłady przetwarzania, powinny być moim zdaniem wspólne. Są naprawdę możliwości, żebyśmy stworzyli system, który będzie moim zdaniem zabezpieczał wszystkie strony. Żeby stworzyć system, który nie zniszczy tego, żeby stworzyć, że tak powiem, prawo, które nie zniszczy tego systemu, a z drugiej strony też nie będzie stanowiło finalnie zagrożenia dla chociażby zakładów przetwarzania. Proszę sobie wyobrazić, że przecież jeśli weźmiemy opłatę produktową, którą finalnie ponosi i tak, czy będzie musiał ponieść zgodnie pewnie z umów, większością umów zakład przetwarzania, to tam proszę pamiętać o tym, że jeśli pomyślimy o opłacie produktowej w wysokości złoto 80 za niezrealizowany kilogram zbierania, to przy 1000 ton mamy 1 800 000 złotych do zapłacenia. To myślę, że tutaj mało firm będzie w stanie przetrwać i to mówimy tylko o 1000 ton, natomiast no proszę pamiętać, że my mamy obowiązek, podejrzewam, w okolicy 380-400 tysięcy ton do zebrania w tym roku, więc tutaj to są naprawdę potężne pieniądze i też moim zdaniem szkoda byłoby, znaczy musimy pamiętać o tym, żeby po prostu zabezpieczyć interesy wszystkich. No, nie wyobrażam sobie, żeby te opłaty produktowe były ponoszone przez zakłady przetwarzania, dlatego że myślę, że wiele z nich po prostu tego może nie przetrwać, a proszę pamiętać o tym, że my będziemy tego systemu potrzebowali za rok, za dwa, a na pewno nie zdążymy go odbudować tak szybko.
Dziękuję serdecznie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.